Taczkę.
Bagieta, pamiętaj, w kakakasku zawsze musisz, w kakakasku.
Tak, KKK.
W kakakasku.
To Bagieta, jak już się wywołałeś do odpowiedzi, to jesteś zadowolony ze swojego rywala?
Generalnie następny kurwa debil w sutannie kurwa przyszedł.
Zamknij pizdę, bo mam coś do ciebie do powiedzenia na samym starcie, bo jak dobrze wiemy.
Pizdę masz kurwa ty. I ja mam jeszcze kurwa.
A ty masz biały kask, a białe kaski robią laski i co, zadowolony jesteś No i gówno.
No i co z tego kurwa? Porządny szef ma kurwa biały kask, jakbyś nie wiedział. Kierownik w budowie chodzi w białym kasku kurwa.
A powiedz mi, czy takim szefem byłeś kilka dni temu, dokładnie 26 sierpnia, gdy zaatakowałeś dla pewnej gali osobę niepełnosprawną? Może się
Od razu ci powiem, zapraszam na film Popo, tam jest wszystko wyjaśnione.
Nie było
Jasper po prostu przekręca wszystko. U Popa możecie zobaczyć.
Ale jest osobą Ale jest osobą niepełnosprawną, to powinieneś brać z przymrużeniem oka to, co on do ciebie mówi, a ty
Ja też jestem upośledzony i co kurwa? Ważne, że wam się to podoba kurwa. Nieważne, czy on jest upośledzony, czy nie, zaatakował mnie. Wyzywa mnie do walki i tylko mu po prostu chwyciłem, pokazałem, że po prostu nie ma sensu ta walka.
Po prostu jesteś śmieciem i tyle, bo zaatakowałeś osobę niepełnosprawną.
Śmieciem to jesteś ty. Nawet zaraz to udowodnię, kurwa.
Dobra, zamknij pizdę.
Mam prezent dla ciebie.
Śmieci to śmieci.
Zaraz ci przyniosę prezent.
No to przynieś, dawaj. A co do śmiecia, to ty śmieci na tej swojej budowie możesz zbierać, a nie nazywasz ludzi śmieciem, bo z tego, co po tobie widzę, to wyglądasz jak jakiś chłop, nie wiem, menel.
Generalnie kupiłem kilka wersji.
Proszę tam ochronę uważać, bo Bagieta to jest nieprzewidywalny chłopak.
Kupiłem kilka wersji i kupiłem jeszcze kleje, bo podobno se kurwa za 20 zł kurwa wkładać je do dupy kurwa. I papier, i generalnie ja taki szczodry nie będę. Dam ci aby kurwa 10 zł, bo inflacja idzie do góry, więcej mnie nie stać.
Przyda się, przyda się. A masz jakieś na to dowody, że wsadzałem sobie krew?
Generalnie. Mam filmik, mam materiał.
No to pokaż. Będzie bardzo fajnie, jak pokażesz ten film.
Pokażę.
Okej.
Dobra, to potem.
To afera analna się robi w tym momencie.
<laughs> Albo pokaż do kamery.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja też mam bardzo fajny filmik, a mianowicie jak dwóch chłopa na budowie cię ruchało, a trzeciemu robiłeś laskę.
Na wieży? To było na wieży?
Tak, tak, już akurat.
To był ten filmik na wieży? Robalini, tu jest telefon z reżyserki, czy kurierzy tu dzisiaj z jedzeniem wiadą do ciebie?
Dzisiaj nie powinni.
Że za chwilę mają być za 10 minut kurierzy do ciebie. Jakiś Sasza z listą się melduje.
Dobra, a Robalini, co to za strój?
No to jest strój księdza, bo właśnie chciałem tutaj, może Bagietka by był taki skłonny, żeby na kolanach się wyspowiadać przede mną ze swoich grzechów, na przykład.
Jak?
Na kolanach to byś mi mógł zrobić laskę, tak jak koledze na budowie.
Nie, ja mu kurwa zajebię. Zajebię.
Dobra, Bagieta, siadaj.
Nie, kurwa, no nie będzie mi śmieć, kurwa.
Bagieta, siadaj, chodź, Bagieta, siadaj. Chodź, Bagieta, chodź, chodź, siadaj.
Chodź, Bagieta, usiądź.
Masz szczęście, że mam ciasny strój, bo już byś był skasowany.
Poszukaj filmik i zaraz do ciebie wrócimy.
Ale widzę...
Bagieta, usiądź.
Jakbym miał luźniejszy strój, już byś był skasowany.
Wiesz co? Ty jesteś pokroju kapeli.
A gdzie ten filmik?
Wyprowadzasz cios nogą, a cię rączka kurwa boli. Mam nadzieję, kurwa, że nie zrobisz... O, no, noga mnie boli, kurwa, w walce.
Ty tak robiłeś na budowie. Na budowie tak jęczałeś.
Słuchaj, Bagieta.
No, cieniasie, kurwa. Wyszłeś do walki i od razu, kurwa, się poddałeś.
Dorobali nie...
Nie wiem, czy wiesz.
Jak jebana oferma.
Bagieta, Bagieta.
Ja wyszedłem z kontuzją, zrobiłem swoje
Z
Bagieta.
i...
kontuzją mózgu wyszedłeś,
Bagieta, dorobala
Mózg to...
pizdo człowiek.
i usiadą na parafię z jedzeniem kurierzy.
Ty mózgu nie masz, kurwa, bo już dawno wypłynął.
A ty masz skontuzjowane i co z tego?
Tymi długopisami, kurwa, w dupie.
Dobra, wypierdalaj na miejsce, psie.
Dobra, Bagieta, usiądź.
Bagieta, kurierzy jadą na jego żarciem, słuchaj, także siadaj, zaraz to wyjaśnimy.
Usiądź. Idź tam, piesku, na miejsce.
I będzie impreza na parafii, słuchaj.
Wziąłeś telefon, Bagietka? Swój?
Mam.
Dobra, to
Ale
Dobra, ja mam
poszukaj tego
posłuszny
pytanie,
filmu, potem
jesteś.
panowie,
nam pokażę. Nie, no takimi nie rzucaj.
ale bez kasku.
Ale posłuszny jesteś.
Nie ma takiego bicia, Bagieta, nie ma takiego bicia.
Powiedziałem piesku na miejsce i poleciałeś na zawołanie.
Niech sobie założy ten kask, żeby resztki rozumu mu nie wypłynęły.
A ty na walkę założyłem ci jak pierdolec, żeś wylewu nie dostał, śmieciu. Teraz mnie wkurwiłeś na maksa.
Dobra, panowie.
Jeszcze nikt mnie tak...
Kurwiłeś? A uciekałeś i się chroniłeś za ochroniarzami, kurwa. Nawet nie podeszłeś.
No bo mam ciasny strój, ty pizdo, powiedziałem ci to, że mam ciasny strój.
Ciasny by ten?
Gdyby nie...
Ciasną to masz, kurwa, dupę, kurwa.
Jest.
Ciasną dupę to mieli właśnie twoi koledzy na budowie, przed chwilą o tym wspomniałem.
To pokaż, pokaż, kurwa.
Dobra, to może pogadaj.
Bo krzyczałeś, że nie chce kutas wejść.
No.
To może rozłożymy to, ja tutaj zapytam się kamerzysty. Kamerzysta, można powiedzieć śmiało, że wracasz do internetu z przytupem, wasz kanał idzie i nie...
Co jeszcze raz od nowa, bo nie słyszałem. Aha.
Teraz się mnie pyta.
Zamknij ryj, nie do ciebie pytanie, kurwa.
Sam zamknij ryj,
Panowie, pozwolicie?
Zamknij, kto pytał, kurwa.
kutasie. Wypierdalaj, śmieciu jebany.
Udław się, kurwa.
Dławiłeś się na budowie, już ci to powiedziałem, kurwo. Aparat słuchowy ci zafundować?
Pamiętaj, nie ma takich dowodów na to. Ja nawet jak walę konia, to kamera jest, kurwa, chowana, kurwa. Żeby mnie nie, kurwa, nikt nie nagrał, kurwa. Więc po prostu jestem stuprocentowo pewny, że nie ma takiego, kurwa, materiału i po prostu tylko bejtujesz, kurwa. I wziąłeś pomysł od jebanego kapeli, kurwa. Także po prostu nie ma swoich pomysłów.
Ale kapela jest mądrzejsza od ciebie ze 100 razy, człowieku. Co ty w ogóle porównujesz siebie do kapeli?
Kapela jest obsrany, powiedziałem tak. Generalnie Kapela niech wyzdrowieje i generalnie mogę po prostu wziąć nim walkę, a walkę. I to nawet dwie walki mogę wziąć na jednej federacji.
Jak ci na to pozwoli,
Na jednej gali mogę wziąć dwie walki, czyli w początku Kapela, a później idziemy po kamerzystę i idziemy kurwa z
Na dwa baty.
No dobra, to ja przerwę.
nim też.
A ja mam czy zrobisz z kapeli prawdziwą siostrę zakonną, jak go dojedziesz, Bagieta?
Będzie rozjechany. Jak taczka kurwa na budowie.
Dobra, i teraz...
Dobra, Bagieta, bo ja bym zapytał, bo tu mu wywołałeś sam kamerzystę, no a jednak walki z nim nie przyjąłeś.
Nie przyjąłem, bo z kaleką nie będę walczył, bo jakby przegrał, to by powiedział, że przez kontuzję, a generalnie jako pierwszy odrzucił MMA i chciał się bić w K1. Później był boks, bo kolanko se rozjebał i ten. A ja z czystym sercem powiem, jestem parterowiec i po prostu nie ukrywam, że po prostu jeśli bym dostał cios, to bym wyprowadził cios nogą i nie chciałbym przegrać walki przez taką głupotę, więc ewentualnie jakbym się zgodził, to K1 i lecimy z koksem i rozpierdalamy następnego śmiecia w oktagonie.
No dobrze, Bagieta, a jak kamerzysta cały czas będzie się upierał nad boksem, a jednak wywołałeś go, że idziesz po niego, no to co wtedy?
Powiem tak, nie będę kurwa osobie, która poniżała, wrzucała, kazała, żeby jeść gówno niepełnosprawnej osobie.
a ty zaatakowałeś niepełnosprawnego. Więc co się wypowiadasz, śmieciu, w ogóle na to?
Nie odzywaj się, wejdź sobie na kanał Popo, tam jest wszystko wyjaśnione.
Ty się nie odzywaj, bo nie dostały...
Nie słuchaj Jaspera, bo on przekręcił to wszystko.
Dobra, nic nie przekręcił, człowieku, są nagrania na YouTubie, więc jak mógł nagranie przekręcić? Jesteś w chłopie jakiś...
Generalnie zobacz sobie, u Popo jest cały fragment, jak
No
Ale nic nie będę patrzył, bo widziałem ten filmik,
rozmawiałem z Jasperem.
dobra, to sobie też więcej opowiecie na wywiadach i ludzie sobie wejdą tam do Popo i zobaczą, a dałbym kamerzyście się wypowiedzieć na te słowa
zaatakowałeś go, człowieku.
Okej, pewnie.
Bagiety.
To znaczy sytuacja wyglądała tak, że zaproponowano mi walkę z Bagietą na MMA. Oczywiście zgodziłem się na walkę MMA, z tym, że doznałem kontuzji, bo tak jak mówiłem, że moje kolano ma nawykową kontuzję i po prostu cały czas wypada. Przez to musiałem zrezygnować z piłki nożnej, bo kiedyś No, byłem piłkarzem, tak? Musiałem zrezygnować z kariery w piłce nożnej, bo po prostu mam nawyk wypadającego kolana i nie byłem w stanie się bić w formule MMA. Pierwszą walkę po prostu zrobiłem stricte w formule MMA, bo wiedziałem, że będę to w stanie skończyć w boksie. Wiedziałem, że tej walki nie będę w stanie kontynuować w MMA, no ale mimo wszystko Bagieta nie chciał się zgodzić na formułę bokserską, więc postanowiłem zaryzykować i sprawdzić się stricte w formule MMA i trenować MMA. No i tak jak widać, niestety to kolano nawróciło i wypadło.
Dobra, to ja bym do ciebie jeszcze, kamerzysta, tu zacytował, bo w sumie Bagieta już jedną rzecz poruszył, ale to ja bym wszystkim, nie wiem, czy widziałeś post Mai Staśko?
Nie zwracałem uwagi, w sensie nie...
To ci przeczytam, bo dodała taki post. Człowiek z zarzutami znęcania się nad osobą z niepełnosprawnością, pobicia starszego mężczyzny, skazany za jazdę pod wpływem narkotyków, oskarżony o wykorzystywanie dzieci, współpracownik i młodych dziewczyn, nie, tu coś pojebała, często małoletnich, o wyłudzanie oszustw i przemocy. Będzie, tu ci dała taką presję, kontrowersyjną gwiazdą Prime MMA.
No tak, tylko że to są same zarzuty, nic nie jest potwierdzone. Ja cały czas czekam na rozprawy, z niektórych rozpraw zostałem uniewinniony, cały czas te rozprawy się prowadzą. No po prostu dużo osób chciało mi zrobić koło dupy, dużo osób zarzucało mi pewne rzeczy, których po prostu nie zrobiłem. No i chciałbym po prostu to wyjaśnić, tak, no w sądzie, no ale na to potrzeba czasu.
Ale już z niektórych zostałeś oczyszczony.
Tak, z niektórych zostałem uniewinniony.
No dlatego też daję ci się wypowiedzieć, bo możliwe, że ludzie nie wiedzą.
Nie, tak, zostałem uniewinniony z wielu spraw. Zostały tak naprawdę dwie sprawy. We wrześniu będzie sprawa z tym rzekomym pobiciem, gdzie zostałem zaatakowany przez tamtą osobę. No i potem sprawa stricte z niepełnosprawnym, gdzie powtarzałem to na wywiadach wielokrotnie, że ten film był reżyserowany. No i cóż, pozostaje mi tylko czekać, tak? Gdy zostanę uniewinniony, a najprawdopodobniej tak będzie. Nie wiem, jak działa polski wymiar. Coś się zepsuło? Nie wiem, jak działa polski wymiar sprawiedliwości. Mam nadzieję, że będą rzetelnie podchodzić do sprawy, ale jeżeli rzetelnie podejdą do sprawy, no to najprawdopodobniej zostanę uniewinniony. To wtedy będę mógł po prostu przyjąć inne stanowisko. Na razie są to jedynie zarzuty.
A czy nie uważasz, że no, wygrałeś bardzo szybko swoją pierwszą walkę? Ziemowit skoro z kolei przegrał szybko swoją walkę, czy to nie za łatwy rywal?
Wiesz co, ja mam aktualnie, nie wiem, czy wszyscy tutaj oglądali, najprawdopodobniej nie, moją relację na Instagramie, wyskoczyło mi kolano, jest to bardzo poważna kontuzja. Stricte przed 3-4 dni przed samą walką ściągnę ortezę, która Blokuje mi możliwość tak naprawdę treningów, nie mogę stawać na tej nodze. Także 3-4 dni przed walką będę mieć możliwość dopiero zacząć trenować. Oczywiście nie będę trenować, wyjdę po prostu na żywioł bez żadnych treningów, także inny rywal po prostu mógłby być dla mnie zbyt ciężki w aktualnym stanie, w jakim się znajduję. No w ogóle nie powinno być tej walki, ale mimo wszystko chciałem doprowadzić do tej walki, jeżeli mam tak łatwego rywala w moim odczuciu jak Kosakowski.
Czyli co ty na to,
Bo po prostu brakuje ci kasy i jesteś łasy na kasę.
Co ty na to, Ziemowit,
Dzień dobry, w ogóle dziękuję za prawo głosu, witam wszystkich serdecznie po krótkiej przerwie.
ludzie, od razu zacznę o tym, że ludzie piszą, czy czasem drugiej kompromitacji nie będzie twojej.
Nie, tu Łukasz nie wspomniał oczywiście mój rywal o tym, że ja również mam kontuzjowaną nogę, bo mam kostkę w trzech miejscach połamaną.
I walka kaleków.
Zbiegło się w czasie jego kontuzja i moja. Dzwonił do mnie Łukasz z pytaniem o walkę, powiedziałem mu, że mam również uszkodzoną kostkę i którego ty zdejmujesz ortezę i gips?
4 dni przed walką.
4 dni przed walką. To ja zdejmuję 14 września, czyli na 2 tygodnie przed walką, czyli my tak naprawdę wychodzimy w formule bokserskiej z uszkodzonymi kończynami dolnymi, no bo ja będę miał nie do końca sprawną nogę, on również. Jest to walka wysokiego ryzyka, w której możliwe jest oczywiście, ale nie zakładamy trwały uszczerbek na zdrowiu, a my mamy konflikt jeszcze z Prime jedynki, więc czas najwyższy, żeby go po prostu domknąć tutaj na trójce. Ja tak to widzę jeszcze tylko dla porządku. Oczywiście, że trzymam stronę Bagiety, nie podoba mi się ten tani performance Robaliniego, kopiuję i małpuję lewackie poglądy kapeli i obrażanie księży nie jest niczym dobrym, młody. Jeszcze będziesz to kiedyś żałował, jak będziesz miał gorsze chwile, będziesz chciał się pomodlić do kościoła, to zobaczysz, że będziesz tego żałował.
A czym obraziłem księży niby? Ale czym obraziłem księży niby?
No tym, że występujesz tutaj w ubraniu księdza, atakujesz Bagietę, każesz mu klękać, wiesz, jesteś...
To jest obraza? A dlaczego to jest obraza?
Mnie to razi jako katolikowa, że to jest słabe, no bo ty jesteś prymitywnym małolatem.
A mnie to nie razi. No to jak cię to razi, to nie oglądaj.
Mnie to razi
Ale okej, przed chwilą na dworze ze mną gadałeś, chłopie, i
i nie wiedziałem, że jesteś tak prymitywny, wiesz? I mi się to na przykład nie podoba i tu trzymam stronę Bagiety.
To okej. A mnie to nie interesuje, że ci się to nie podoba.
Małpowanie idiotycznych poglądów kapeli nie jest w cenie na pewno.
Jeszcze kilka tam mam, jeszcze sorry, że ci przerwię. Na następną konferencję mam następne materiały na ciebie.
Spoko, spoko.
Ale jeszcze nie pokazałeś tego materiału, gdzie wsadzałem sobie niby kredki w dupę.
Jeśli zapytam Ziemowita, a potem przejdziemy może na chwilę do
Zaraz pokażę.
Pokażesz czy nie?
dziewczyn. Ziemowit, tutaj obserwuję czat i ludzie się pytają i martwią, bo masz za sobą wyskokową przeszłość.
Słucham. Tak?
Były tam też jakieś blamaże na koncie i pytanie, czy my cię faktycznie zobaczymy w tym oktagonie, czy ty dopilnujesz tej obietnicy?
No ostatnio to, słuchajcie, tak zobaczycie mnie, ostatnio to za ostro poleciałem w melanż, Soroko na walkę nie dojechał, ja ledwo dojechałem. Kapela może się cieszyć, że wygrał i tak wygląda.
Ale melanżowaliście razem z Srokiem?
Zdarzało się. A teraz no to jestem uziemiony do połowy miesiąca, potem mam 14 dni, czyli codziennie dwa treningi i też wychodzę na żywioł, tak jak mój rywal, mamy do dokończenia sprawę z pierwszej edycji i tu jakby nie ma większej gadki, większej filozofii.